Księgi liturgiczne dzisiaj zachęcają nas, byśmy patrzyli w dwóch kierunkach. Po pierwsze, byśmy patrzyli na Jezusa, a po drugie, byśmy patrzyli na siebie jako na wspólnotę Kościoła. Jezusa pokazuje przed chwilą wysłuchana przez nas Ewangelia Męki, najpierw jako baranka. Baranka. Baranka, który zastępuje wszystkie zapowiadające go baranki dawnego przymierza. Baranka, który jest ofiarą, jedyną ofiarą, zastępującą wszystkie ludzkie wcześniejsze ofiary. Jezus jako baranek umiera w tej godzinie na krzyżu, kiedy w świątyni jerozolimskiej były zabijane baranki paschalne. Jego kości nie są łamane, jak nie były łamane kości baranka paschalnego. Jezus jest barankiem. Za takim poszli uczniowie na początku Janowej Ewangelii. Jak się cofniemy do pierwszego rozdziału Ewangelii Jana, to Jan Chrzciciel, wskazując na Jezusa, mówi: oto baranek Boży. Ten baranek, który jest jedyną ofiarą zastępujący wszystkie, jest jednocześnie kapłanem, bo to on sam siebie składa w ofierze. Jest też świątynią, bo kiedy widzimy go z przebitym bokiem i widzimy, że z tego boku wypływa woda, wtedy się spełnia proroctwo Ezechiela o świątyni Pana, z której wypłynie obficie źródło wody, wody życia. Więc Jezus jest składaną ofiarą, kapłanem, który ją składa, i świątynią, w której ta ofiara jest składana.
Jest dalej królem i pewnie zwłaszcza od momentu, kiedy Jezus staje przed Piłatem, słowo król jest słowem, które się bardzo, bardzo często w tym opisie męki pojawia. Jest królem, który umiera na krzyżu, więc umiera śmiercią niewolnika. Jest królem, który wybrał postać sługi. I jest królem, który nazywa siebie samego królem prawdy. Jestem królem, na to przyszedłem na świat, żeby dać świadectwo prawdzie. I właśnie dlatego, że jest królem prawdy, jest władcą, któremu obca jest jakakolwiek przemoc i siła. Prawda przemawia własną mocą. Prawda rządzi własną mocą. 40 lat temu zabito księdza Jerzego Popiełuszkę. Ten rok przeżywamy jako taki jubileusz tamtego czasu. Nie wiem, czy pamiętacie rozważania różańcowe księdza Jerzego, ostatnie w życiu, jakie poprowadził w Bydgoszczy. To właśnie wtedy mówił, że prawda, która sięga po przemoc, sama siebie kompromituje. To były jedne z ostatnich jego słów. Król, który jest królem prawdy, musi być też królem, który jest odwrotnością jakiejkolwiek przemocy i siły. Nie. Tak widzimy te dwie godności kapłana, który jest barankiem, i króla sługi, który jest królem prawdy. I potrzeba, żebyśmy je widzieli razem, byśmy widzieli też te dwie wartości, które reprezentuje prawdę i ofiarę razem.
Papież Franciszek w Marsylii podczas jeszcze stosunkowo nieodległej wizyty mówił o tym, że prawda bez miłości jest idolem, bałwanem i nie wolno przed nią klękać. Prawda bez miłości jest idolem, nie wolno przed nią klękać. To jest bardzo mocne słowo papieża Franciszka. Zresztą cytat z wielkiego, wielkiego filozofa i mistyka Błażeja Pascala. Nowy baranek, nowy król i ostatecznie nowy Adam. Nowy Adam. Ewangelia męki u świętego Jana zaczyna się w ogrodzie. Poszedł do ogrodu za potokiem Cedron i kończy się w ogrodzie. Na miejscu, gdzie go ukrzyżowano, był ogród, a w nim nowy grób. Ten ogród, który jest jak klamra męki pańskiej, przenosi nas do raju, pokazuje nam Jezusa jako nowego Adama. Ten nowy Adam jest pokazany przez Piłata, kiedy Piłat go wyprowadza na zewnątrz i mówi: oto człowiek. Ecce homo. Nowy Adam, który jest całkowitą odwrotnością pierwszego Adama. Pierwszy Adam w swojej pysze sięgał po to, żeby być równym Bogu, a nowy Adam, będąc Bogiem, upokarza samego siebie, stawszy się człowiekiem posłusznym aż do śmierci. Nowy Adam jest odwrotnością pierwszego. Znaczy, nowy Adam jest człowiekiem pokory, radykalnie przeciwstawionej pysze pierwszego Adama. Nowy Adam.
I będąc odwrotnością pierwszego Adama, jednocześnie się go nie wyrzeka. To jest najpiękniejsze w Jezusie, że będąc odwrotnością pierwszego człowieka, nie wyrzeka się pierwszego człowieka. I najbardziej to pokazuje korona cierniowa, którą ma na głowie. Nie wiem, czy pamiętacie ten fragment Księgi Rodzaju, kiedy Bóg przychodzi do Adama i do Ewy po pierwszym grzechu i mówi: ziemia będzie ci rodziła ciernie. Ziemia będzie ci rodziła ciernie. Ziemia urodziła ciernie Jezusowi. Tak dalece, że te ciernie mu się wbijają do mózgu. Bo z tych cierni, które ziemia urodziła Jezusowi, spleciono koronę na jego głowę. Tę zapowiedź, którą usłyszał Adam o ziemi, która mu urodzi ciernie, Jezus wziął do siebie w najbardziej bolesny sposób, jak to jest tylko możliwe. W formie cierniowej korony. Jakie to jest w Jezusie przepiękne, że kiedy jest absolutną odwrotnością nas, kiedy jest radykalnie inny niż my, kiedy jest pokorny, gdy my jesteśmy pyszni, kiedy jest ubogi, kiedy my jesteśmy chciwi, kiedy jest czysty, kiedy my jesteśmy nieczyści, kiedy jest całkowitą odwrotnością nas, nigdy się nas nie wyrzeka. I jest gotów na siebie wziąć konsekwencje wszystkich naszych grzechów. Taki jest Jezus. Nie? Kapłan baranek, król sługa. Sługa prawdy, ale ofiarnej, prawdy w miłości. Nowy Adam, kochający pierwszego Adama, aż do cierniowej korony. Patrzymy na tego Jezusa, jak się nim nie zachwycić? Jak się w nim nie zakochać?
A właśnie do tego cała ta liturgia zmierza. I teraz już bardzo krótko, nie? Bo z tego boku nowego Adama rodzi się nowa Ewa. Przebity bok, a z niego wypływają krew i woda. Sakramenty chrztu i Eucharystii. Dwa sakramenty, z których rodzi się Kościół. Patrzymy na tę wodę i krew, patrzymy na Kościół, który rodzi się z boku Jezusa. Widzimy siebie. Widzimy siebie. Widzimy swoje narodziny. Tam, gdzie wszyscy na Golgocie widzą straszną, straszną śmierć, tam Jan z perspektywy wielu, wielu lat, nie, pewnie ze 70 lat od tych wydarzeń, kiedy pisze Ewangelię, Jan widzi scenę urodzin. Wszyscy widzą szubienicę, a Jan widzi kołyskę, bo się rodzi z nowego Adama nowa ludzkość i ta nowa ludzkość jest nową Ewą. Dla nowego Adama jest nowa Ewa. Rodzi się nowa Ewa. Ja i ty. Ja i ty. I my razem. Pamiętacie, co Adam powiedział, kiedy zobaczył Ewę, jak mu Bóg ją przyprowadził? To Adam powiedział, ta dopiero jest kością z moich kości, ciałem z mojego ciała. Ta dopiero. To jest dzisiaj o każdej z was. To jest dzisiaj o każdym z was. Jezus Chrystus patrzy na nas i mówi, ta dopiero. Ten dopiero. Do takiej relacji nas zaprasza. Nie ma nikogo innego, kogo by zaprosił do takiej relacji. Tylko człowieka, nowego człowieka. Zaprasza do takiej miłości, do takiej jedności, byśmy byli kością z Jego kości, ciałem z Jego ciała, byśmy byli z Nim jedno. Wiara to jest relacja miłości. To nie jest światopogląd, to nie jest żaden system moralny. To jest spotkanie z Bogiem, który w taki sposób się objawia w Jezusie i woła, żebyśmy Go poślubili.
Żebyśmy byli jedno z Nim i tak blisko, i tak intymnie, i tak wewnętrznie, nie? Jak blisko jest mężczyzna z kobietą. I na to zaproszenie będziemy mogli dać odpowiedź dzisiaj, już za chwilę. Za moment będzie jeszcze piękna modlitwa wiernych, będziemy się modlić za cały świat, a potem będzie moment adoracji krzyża. Adorujemy krzyż, podchodząc i całując go. Całując go. No, to znaczy adoracja. Adoracja znaczy pocałunek. Kiedyś bardzo pięknie to tłumaczył Benedykt XVI młodym ludziom w Kolonii. Nie, że adorować Jezusa znaczy całować się z Nim. Ile razy przypominam sobie ten tekst Benedykta XVI, to mi się przypomina jeszcze starszy, o wiele, wiele starszy. Przepiękny tekst, który na koniec XIV wieku napisał Henryk z Bitterfeldu dla królowej Jadwigi. Nie? I on mówi tak: my jak przychodzimy do Jezusa, to chcemy Go całować w stopy. I to pewnie będzie pierwszy odruch, jaki będziemy mieli przy adoracji krzyża. Że każdy z nas chciałby pocałować Jego stopy. Bitterfeld mówi tak: ale kiedy Jezus widzi, że ty się pochylasz do Jego stóp, to cię dźwiga z kolan i mówi: pocałuj mnie w usta. I to jest adoracja. To samo słowo adoracja bierze się od łacińskiego ad ore, do ust, do ust, ku ustom. Nie. Kiedy ty chcesz go całować w stopy, on mówi: wstań i całuj mnie w usta. To jest właśnie relacja Adama i Ewy, nowego Adama i nowej Ewy. Znaczy, Jezus nie chce mieć w nas niewolników. Jezus chce mieć w nas partnerów miłości. I wiara jest zaproszeniem do takiej relacji. Nie? W taki sposób przeżywajmy ten moment adoracji dzisiaj. Nie? Kiedy będziemy podchodzić, żeby Go całować.
Miejmy w uszach wtedy to Jego zdanie. Ta dopiero, ten dopiero. Kość z moich kości, ciało z mego ciała. Nie. Nie ma większej dobrej nowiny dnia dzisiejszego jak ta. I bardzo was zapraszam do jej przeżycia. Nie. Bardzo was zapraszam. Ale zanim wejdziemy w ten moment adoracji, to teraz połączmy się w tej wielkiej, wielkiej, niezwykłej modlitwie wiernych, jaką Kościół się modli zawsze w Wielki Piątek.